Żeby to wszystko działało, to potrzebuję lajków. Byliśmy za dobrzy. Bezstresowe wychowanie, nie klepanie po tyłku, bo zaraz zboczeńca przyczepią. Nie, z kolana w ryj. Wtedy człowiek zaczyna myśleć. Mózg przed użyciem trzeba wstrząsnąć. Przypomniałem sobie, jakie miałem dzieciństwo. <laughs> Spaliśmy w chatce glinianej, wysmarowanej krowim lajnem. Im bardziej Puchatek zaglądał do chatki prosiaczka, tym bardziej go tam nie było. Dlaczego o tym się nie mówi? Czy gdzie żyjemy w kłamstwie, czy adaptujemy to kłamstwo?
Proszę pana, a jaka jest średnica Słońca?
Masz telefon, pisz w internecie, zaraz będziesz wiedział. Z kolana w ryj. Każdy genialny wzór jest krótki. <laughs> Przepraszam, gdzieś chusteczkę szukam tutaj. Przepraszam. Jak w szkole słyszałem, kiedy nauczyciele mi wyjaśniali coś, co autor miał na myśli, to już dostawałem <laughs> kurwicy.
Co autor miał na myśli?
Nie, nic się nie rozwijamy w ogóle.
Cofamy się, także
Ostatnie pomysły jakieś naukowe to było tam 200-300 lat temu. Coś powstało. Wpędziliśmy się w ślepy róg i czekamy, dopóki przyjdzie jakieś zwierzątko nas zje. Nieważne, czy to będzie mały pajączek.
90-letnia babcia w chusteczce z maczetą.
Błąd gościu to takiego. I sok brzozowy, który nam znowu zakazali pić.
Tak.
Zagrożenie jest takie same.
A ty i te twoje teorie spiskowe.
120 tysięcy lat temu na Ziemi wylądowały pierwsze statki awaryjne i założyli państwo Daria. Jeżeli nasi pradziadkowie, którzy przybyli na Ziemię, posiadali sprzęt latający, to nie trzeba by go wymyślać.
Dlaczego tej wiedzy nikt nie spisał?
Jest spisana. Władze w kraju przyjęli Kościół katolicki. <laughs> Tego na szczęście Putin tam nie ma wejścia i się cieszy. Tam rządy jakieś zmieniają się, ale rządzi Kościół katolicki. Dlaczego przy kościołach były szkoły?
No właśnie, ale wszystkie szkoły robią idealnych pracowników.
A to nie jest, to jest tylko biorobot, który wykonuje, jak go nauczono, żeby umieć kłamać. Nie trzeba po swojemu myśleć. Naucz się, jak ci program każe.
Nie, ja uważam, że koło jest naturalnym elementem
Zwoje się palą.
Nie.
życia i
Proszę mi pokazać w naturze coś okrągłego. Widziałeś takiego robaczka, czy tam mrówkę, czy gąsienicę, która ma kółka? Czy z przodu, czy z tyłu przystawione? Widziałeś jakieś zwierzątko, które porusza się o kolach?
Nie, ale my nie jesteśmy zwierzęciem.
To wbrew naturze.
Załóżmy, że Franc idzie do lekarza, bo ma tu, nie wiem, z nogą, z lewą nogą coś ma mieć
Spodnie rozerwałem. <laughs>
Bo sobie obtarł kolano, tak.
No, a on mi ucina prawą nogę i mówi, pomyliłem się, kurczę, pomyliłem się, panie Franc, utnę panu jeszcze lewą, będzie pan miał porówno.
Tak. Korzystając z koła, łatwiej nam się jest poruszać.
Nie, nie. I tak <laughs> to chcesz mnie do tego przekonać. Tylko nie upieraj się przy tym.
Nie szkodzi, nie jest przeciągane.
Zostawmy w spokoju moje nogi, jeszcze się przydadzą. <laughs> I dlaczego świat zaszedł w ślepą uliczkę?
Nie wchodzę w takie dyskusje, bo to nie jest moja działka, tak to nie o tym mówimy.
Ale <laughs> panowie i panie, proszę pójść w teren, zobaczyć ślady trójkątnego wiercenia, takiej maszyny nie posiadamy jeszcze. Wymyślicie maszynę, to proszę się zgłosić. Ja już widzę, że na ulicy jest głupota, to ja na ulicę nie pójdę. No na razie wszystko, żeby to wszystko działało, to potrzebuję lajków.